Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale vlogowym z trasy. W tym materiale opowiemy sobie o moim daily krypto, tak to nazwałem roboczo, z giełdą Bybit, o tym, co dzisiaj zrobiłem i zrobię jeszcze na giełdzie Bybit. Druga rzecz to będzie o Fame M M A i trzecia część będzie fajna książeczka o inteligencji finansowej, którą każdy musi przeczytać. Zapraszam do materiału.
Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, to zachęcam Cię od razu do kliknięcia tutaj subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby poinformować Cię o nowych filmach. Zostaw także łapkę do góry dla zasięgów. Po prawej stronie tutaj masz linki do polecanych przeze mnie tematów oraz social media. W dziale wideo zobaczysz wszystkie filmy, które nagrałem na tym kanale, a w dziale playlisty, w zakładce playlisty wszystkie posegregowane tematycznie serie, które możesz obejrzeć na tym kanale. Na stronie kryptoruchy kropka p l znajdziesz moją grupę na Telegramie, gdzie najszybciej możesz się ze mną skontaktować, skomunikować i gdzie najszybciej wrzucam informacje o różnego rodzaju akcjach, promocjach i linkach, które polecam. Wszystkie inne informacje znajdziesz oczywiście także na stronie daniel kępa kropka p l, gdzie, tu są, gdzie tutaj mamy zbiór wszystkich linków z giełdami, z promocjami, z akcjami, które w danej chwili polecam i rzeczami, projektami, które chcę Ci w danej chwili pokazać. Dodatkowo także możesz śledzić mojego Twittera, gdzie zamieszczam tutaj informacje dla osób, które są zarówno na mojej grupie, jak i na moich social mediach, więc tutaj też dodatkowe informacje będą się pojawiały. Początek giełdy, które polecam, giełda Zonda, tutaj możesz wejść za złotówki do świata kryptowalut, kryp-, giełda dobra dla osób początkujących, więc jeżeli tutaj jeszcze nie masz konta, na pewno sobie go załóż. Giełda Binance w drugiej kolejności, jeżeli już wszedłeś za złotówki do tego świata, to tutaj możesz kupić większość kryptowalut, jest to największa giełda świata, bardzo dobra, bardzo polecana i bardzo bezpieczna. Kolejna bardzo ciekawa nowa giełda to giełda Bybit, jest prawie identyczna jak giełda Binance, może ma troszeczkę mniej coinów, masz tutaj ciekawe launchpoole, launchpady dodatkowo oraz także niższe transakcje niż na giełdzie Binance, więc jeżeli tutaj jeszcze też nie masz konta, to warto go założyć. I czwartą giełdą jest giełda Probit, gdzie możesz kupić bardzo ciekawe kryptowaluty pięćdziesiąt procent taniej w akcjach tak zwanych ekskluzywach, dlatego warto tutaj też mieć konto i zaglądać często na tą giełdę.
Moi drodzy, dzisiaj wstałem o godzinie piątej pięćdziesiąt i od razu to, co zrobiłem, to yy, zrobiłem commit tak zwany na launchpadzie nowym na giełdzie Bybit. Pierwszy link w opisie. Polecam to sobie robić. I co to jest? To jest wydawanie nowego tokenu mm, przez giełdę Bybit, która bardzo prężnie się rozbija, rozwija. Ja już nagrywałem w tych materiałach informacje o Bybicie. I co trzeba zrobić? Albo trzeba mieć ich tokeny BitDAO, które warto mieć zawsze, bo tokeny giełdowe zawsze, myślę, w trendach będą i będą w modzie. Oczywiście nie polecam, tylko, tylko mówię jak jest. Lub można zaryzykować loterię, to kosztuje sto dolarów. Te sto dolarów U S D T nie będą pobrane, nie będzie tam pewna, pewna suma może być pobrana z tej kwoty na loterię, która w pierwszym tym launchpadzie z loterią tym związaną też z U S D T dała więcej zarobić niż dała zarobić po prostu to komitowanie tokenów BitDAO. Masz do wyboru launchpad, mając tokeny BitDAO, z pewnej puli dostaniesz tokeny lub ryzyko w loterii U S D T nie każdy dostanie, ale jak już dostaniesz, to dużo więcej niż mając tam na przykład kilkaset tokenów BitDAO, więc takie jest ryzyko. Więc ja to zrobiłem. Na samym końcu tego materiału pokażę Ci, ile z tego udało się wyciągnąć już z ekranu komputera, więc zostań do końca. Druga rzecz, o której dzisiaj powiem, to to, że kupiłem Fame M M A. Kupiłem tokeny Fame'u w pierwszy dzień edycji listingu na giełdzie O K X. Możesz sobie sprawdzić z linku w opisie tą giełdę. Natomiast z tego, co tam zerkałem dzisiaj w momencie nagrywania tego filmu, na drugiej giełdzie PancakeSwap będzie możliwość kupienia sobie tych tokenów. I uwaga, przed sprzedaży, na którą się nie załapałem, tokeny były po jednym centcie. Natomiast na samym początku listingu na giełdzie O K X można było spokojnie sprzedać między dwa a trzy dolary. Oblicz sobie sam, jaki to jest duży zysk i czy opłaca się brać w dobrze rozprowadzonych, rozkręconych marketingowo firmach, czy w firmach kryptowalutowych, czy firmach, które mają już jakąś użyteczność i tworzą tokeny, czy warto brać udział w takich launchpadach też, edycjach nowych tokenów, listingach tych nowych tokenów na giełdach. W moim odczuciu tak, oczywiście ryzyko jest sto procent, ale zyski też mogą być razy dużo więcej tak naprawdę. Więc prawda jest taka, ja te tokeny kupowałem poniżej dolara, obecnie ich cena to jest gdzieś trzydzieści czterdzieści centów, e, więc czy się opłaca kupić, tego nie wiem. E, tak jak mówię, ja nie kupowałem za tą górkę, ale też nie miałem ich po jednym centcie. Ja je będę trzymał długoterminowo, ponieważ Fame ma dużo, jak zapoznasz się, ja analizowałem ten projekt, jak zapoznasz się z ekonomią ich, e, może tokenomia nie jest ciekawa, ale z tym, jak ma wyglądać użytkowanie tego tokenu, do czego się będzie przydawał, jak federacja się rozwija oraz na przykład jak będą użytkować to w swojej grze, która ma wyjść niedługo, powiązana z zawodnikami, z influencerami YouTube'owymi, instagramowymi, no to sam dostrzeżesz to, czy warto, czy nie warto iść w, można powiedzieć, no, inwestycje w ten projekt. W moim odczuciu, tak jak wspomniałem, ja sobie pewną pulę już zarezerwowałem i kupiłem. Czy będę kiedyś dokupywał, nie wiem. Może o tym poinformuję na mojej grupie kryptoruchy kropka p l. Zobaczymy. Generalnie tam w pierwszej kolejności informuję o wszelkiego rodzaju moich ruchach na tym rynku. I to jest druga rzecz, o której Ci chciałem krótko dzisiaj powiedzieć. Trzecia rzecz, to przy okazji mam taką książeczkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec Roberta Kiyosaki. Skończyłem ją niedawno i jest, uważam, rewelacyjna, jeśli interesuje Cię podejście do inwestowania, do inteligencji finansowej, do systemu przepływu pieniądza, do historii tego pieniądza i do tego, jak ten pieniądz działa w dzisiejszym świecie. Myślę, że ponadczasowa książka, nie ma tam o kryptowalutach nic, natomiast można przełożyć tą wiedzę bezpośrednio na rynek kryptowalut, ponieważ jest dużo o inwestowaniu, a inwestowanie, wiadomo, z kryptowalutami jest bezpośrednio skorelowane, więc na pewno warto taką książkę przeczytać.
Uważam, że numer jeden, na tą chwilę jak ją przeczytałem i skończyłem, to uważam, że to jest numer jeden. E, to znaczy, że od tego należy zacząć. Jeżeli interesuje Cię tak, takie zagadnienia, czyli rozwój osobisty w sferze finansów i edukacja w sferze finansów, no to to jest podstawa. Reasumując, e, o Fejmie troszeczkę się wypowiedziałem. Zrób jak uważasz, zostawiam Ci link do giełdy w opisie. Książkę na start w inwestowaniu, e, wrzucałem, wrzuciłem Ci, można powiedzieć, wrzuciłem Ci linka. No i pierwsza sprawa, przejdziemy sobie teraz, podsumowując pierwszy temat z tego odcinka, do giełdy Bybit i pokażę Ci, czy udało się coś z tej, z tego studolarowego, z tej studolarowej w cudzysłowie inwestycji, czyli tego zajęcia miejsca w konkursie, czy udało się coś ugrać, czy się nie udało. Na pewno by się udało, mając tokeny BitDAO, natomiast nie mam takiej ilości, która satysfakcjonowałaby mnie i te zbiórki później są dużo mniejsze niż e, tak naprawdę bym chciał. Natomiast po pierwszej tej loterii e, tokenów U S D T te zrzuty były dużo większe dla tych osób, które po prostu sobie zostawiały, e, brały udział i ryzyko w tym konkursie tej loterii, czy im się trafi, czy im się nie trafi. Więc przechodzimy do komputera i zobaczymy, jak to jest u mnie.
Słuchajcie, i właśnie podana informacja, <clears throat> cztery tysiące tych P L Y tokenów dostałem za tą loterię. No i zobaczymy, jak się to ładnie uda sprzedać. Dobra, i słuchajcie, dwadzieścia dolarów kosztowała alokacja ze stu, a sto czterdzieści cztery mam teraz, czyli udało się to sprzedać za sześćdziesiąt cztery dolary, więc całkiem nieźle, jak widać.